W ramach walki z zanieczyszczeniem atmosfery Unia Europejska wprowadza coraz bardziej rygorystyczne normy emisji toksycznych związków. Dotyka to najbardziej przemysł motoryzacyjny. Wszystkie produkowane obecnie na rynek europejski pojazdy wyposażone są w systemy oczyszczania spalin. Norma Euro pięć dla samochodów użytkowych zakłada emisję tlenków azotu na poziomie dwóch gramów na kilowatogodzinę, a obowiązująca obecnie norma Euro sześć redukuje tę wartość do czterech dziesiątych grama na kilowatogodzinę. W odpowiedzi na potrzeby rynku w dwa tysiące czwartym roku Bosch wprowadził system Denoxtronic, który pozwala zredukować tlenki azotu, a także ograniczyć emisję cząsteczek stałych, wpływając przy tym korzystnie na obniżenie zużycia paliwa nawet o pięć procent. Silnik pracujący z układem Denox wytwarza wysokie temperatury spalania, przez co obniża się emisja cząstek stałych i zużycie paliwa, ale bardzo rośnie ilość emitowanych tlenków azotu. Tlenki azotu, które wygeneruje silnik, redukuje katalizator S C R, wykorzystujący do tego celu amoniak. Dzięki temu silnik staje się czysty i ekologiczny. Poprzednio stosowane systemy oparte na układzie recyrkulacji spalin obniżały temperatury spalania, co dawało spadek emisji tlenków azotu, ale też niepożądany wzrost emisji cząstek stałych. Obecnie Bosch jest największym producentem układów oczyszczania spalin w technologii S C R, czyli selektywnej redukcji katalitycznej, opartej na wtrysku do spalin substancji AdBlue. AdBlue to handlowa nazwa trzydziesto dwu i pół procentowego wodnego roztworu mocznika. Działanie systemu jest proste. Mocznik, ulegając hydrolizie, zamienia się w amoniak, który w wyniku reakcji chemicznej redukuje tlenki azotu do pary wodnej i cząsteczkowego azotu. Konstruktorzy z firmy Bosch musieli jednak przezwyciężyć kilka technicznych trudności, takich jak na przykład właściwy dobór ilości wtryskiwanego płynu AdBlue w zależności od obciążenia silnika, a także równomierne rozpylenie płynu w spalinach. Także same właściwości płynu AdBlue stawiają bardzo wysokie wymagania jakościowe urządzeniu tłoczącemu i dozującemu, pozostałym komponentom systemu, a także materiałom, z których są wykonane. Ich spełnienie jest konieczne ze względu na agresywność chemiczną płynu wywołującą korozję oraz jego reakcję na nieodpowiednie temperatury, krystalizację lub hydrolizę, czyli rozpad na dwutlenek węgla i amoniak. AdBlue jest nietoksyczny, niepalny, rozpuszczalny w wodzie i w pełni biodegradowalny. Należy jednak traktować go jako odpad, nie wylewać do kanalizacji, przechowywać w ciemnym pomieszczeniu w temperaturze do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza nie dłużej niż rok. Działanie Denoxtronic opiera się na zastosowaniu zespołu kilku podzespołów w układzie wydechowym silnika: katalizatora utleniającego, filtra cząstek stałych, katalizatora S C R, katalizatora blokującego nieprzereagowany amoniak.
Ten ostatni katalizator stosuje się, by uniknąć nadmiernej emisji do atmosfery amoniaku niewykorzystanego w filtrze S C R. Bosch, aby zagwarantować skuteczność filtracji cieczy AdBlue, wyposażył moduł Denox w filtr z warstwą filtracyjną z żywicy fenolowej i dużą powierzchnią materiału filtracyjnego. Odporność filtrów na agresywność chemiczną AdBlue uzyskano dzięki zastosowaniu wysokiej jakości materiałów zabezpieczonych specjalnymi, wytrzymałymi powłokami z nowoczesnych materiałów takich jak na przykład teflon. Trzeba jednak uważać, aby nie dopuścić do dostania się do systemu nawet najmniejszej ilości oleju lub smarów organicznych. To najczęstsza przyczyna uszkodzeń modułów Denoxtronic. Oleje i smary rozpuszczają uszczelnienia układu, uszkadzając tym samym cały moduł. Dzieje się tak dlatego, że uszczelki systemu nie są wykonane z gum olejoodpornych, jak większość uszczelnień w motoryzacji, ponieważ te nie są odporne na działanie AdBlue. Z kolei dla materiałów uszczelniających odpornych na AdBlue groźne są oleje. Od dwa tysiące czwartego roku Bosch wprowadził na rynek trzy generacje systemu: Denox jeden, Denox dwa i Denox dwa dwa, przeznaczonych do samochodów ciężarowych. Ten ostatni, wprowadzony w dwa tysiące dziesiątym roku, jest montowany w nowych pojazdach i jego części zamienne dostępne są obecnie tylko w serwisach producentów pojazdów. Od roku dwa tysiące dziesiątego stosowany jest też system Denox trzy jeden, przeznaczony do samochodów osobowych i dostawczych. Do dwóch pierwszych Bosch oferuje na aftermarket zarówno zestawy serwisowe, jak i naprawcze. Ze względu na spore różnice między wersjami systemu są one dedykowane oddzielnie do każdej z nich. Denox jeden składa się z modułu tłoczącego, w którym znajdują się elementy filtracyjne i dawkujące i centralna jednostka nadzorująca oraz z modułu dozującego, który za pomocą sprężonego powietrza przekazuje AdBlue do rozpylacza, a ten z kolei wtryskuje płyn do systemu wydechowego. Oferowany przez Boscha zestaw serwisowy do tej generacji zawiera element filtracyjny, filtr wstępny, dwa pierścienie dystansowe, uszczelkę pokrywy oraz zawór spustowy. W skład zestawu naprawczego, który jest przydatny w przypadku, gdy uszkodzeniu ulegnie również plastikowa pokrywa zamykająca filtr, wchodzą pokrywa filtra, zawór spustowy płynu AdBlue, uszczelka zaworu spustowego AdBlue oraz uszczelka pokrywy. Produktów z tych zestawów nie można kupić osobno. W Denox dwa wtryskiwanie AdBlue odbywa się poprzez pompę membranową. Nie ma więc konieczności doprowadzania dodatkowego powietrza z instalacji pojazdu. Może on więc być stosowany w pojazdach, które nie mają systemu sprężania powietrza. Zestaw serwisowy do tej generacji składa się z elementu filtracyjnego z uszczelką, uszczelki pokrywy oraz zaworu spustowego płynu AdBlue z uszczelką. Zestaw naprawczy obudowy filtra zawiera pokrywę filtra, uszczelkę oraz zawór spustowy AdBlue z uszczelką. Eksploatacja systemu Denoxtronic jest w zasadzie bezawaryjna. Należy jednak przestrzegać zasad obchodzenia się z płynem AdBlue i uważać na to, by do systemu nie dostał się olej.
Filtr płynu AdBlue należy wymieniać raz w roku lub co sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu, ewentualnie według innych zaleceń producenta pojazdu. Podczas wymiany filtra trzeba pamiętać, że w systemie występuje również siatkowy filtr wstępny. Warto również przypominać klientom o tym komponencie. Wszystkie elementy wymienne do modułów Denox oraz ich właściwe zastosowanie można łatwo znaleźć w aplikacji E S I.